Jednoślad kropka p l.
Cześć, Damian Śmigielski, Jednoślad kropka p l. Dzisiaj dla Was testuję B M W C sześćset pięćdziesiąt Sport. Nie wiem, czy pamiętacie, ale parę lat temu B M W już próbowało swoich sił w tej klasie i zbudowało B M W C jeden. Był to skuter, który był napędzany silnikiem o pojemności chyba sto dwadzieścia pięć do dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, jeżeli się nie mylę. Tutaj możecie mnie poprawić, ale to, co było nowatorskie w nim, to miał klatkę bezpieczeństwa, miał dach, miał przednią szybę z wycieraczką i pasy bezpieczeństwa. I B M W udało się przekonać kilka krajów, w których tym skuterem można było jeździć bez kasku, bo nawet przy wywrotce pasy nas trzymały na siedzeniu, były takie pałąki po bokach i teoretycznie nic nie powinno się kierowcy stać. Niestety sprzęt wyprzedzał swoje czasy, klienci, rynek nie był gotowy, e, na taką maszynę i nie udało się sprzedać zakładanej ilości, e, tych skuterów. B M W z tego projektu się wycofało. Ale wyciągnęli wnioski, jak to Niemcy, i zbudowali, e, taką oto maszynę klasy premium. Do czynienia mamy ze skuterem klasy premium, z klasą królewską i jest tutaj wszystko królewskie, zaczynając od ceny, która nie jest niska, ale otrzymujemy za nią naprawdę bardzo porządny sprzęt, który jest napędzany dwucylindrowym rzędowym silnikiem, e, który ma wykorbienia wału co dwieście siedemdziesiąt stopni, dzięki czemu brzmi jak fałka, ma sześćdziesiąt koni mocy. No i przekładając to na świat motocyklowy, na przykład moja Africa Twin, e, siedemset pięćdziesiąt R D zero siedem ma również sześćdziesiąt koni mocy, ale tak często jak C sześćset pięćdziesiąt nie zrywa przyczepności na starcie. Całe szczęście, jak przystało na skuter klasy premium, jest tutaj kontrola trakcji i dzięki temu nawet jak ruszałem na suchej nawierzchni w upalny dzień i tylne koło miało ochotę uślizgnąć się na przejściu dla pieszych, włączała się do działania kontrola trakcji i nic złego się nie działo. Oczywiście sprzęt jest wyposażony też w A B S i co ciekawe, możecie w tym skuterze mieć również asystenta martwego pola, czyli jeżeli coś znajduje się w waszym martwym polu, to kontrolka na lusterku zacznie się świecić i będziecie wiedzieli, że trzeba uważać przy zmianie pasa. Bardzo sztywna i stabilna jest konstrukcja tego skutera, który nie jest lekki. Waży prawie dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Eee, przy sześćdziesięciu koniach można powiedzieć, że to nie gwarantuje super osiągów, ale mamy siedem sekund do setki i prawie sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej, co pozwala sądzić, że ta maszyna nie tylko w mieście się sprawdzi, bo jest chętnie wykorzystywana na zachodzie Europy właśnie w mieście, ale również można nią robić dystanse e, trochę dłuższe. W robieniu dłuższych dystansów na pewno pomogą nam duże koła i bardzo stabilne zawieszenie, które w połączeniu z dość wysoką jak na skuter masą własną daje nieprawdopodobną stabilność. Ta maszyna jedzie jak po szynie, no bo nie po szynach. Jedzie jak po szynie i to zarówno na prostej, jak i na zakrętach. No nie sprawdzałem prędkości maksymalnej, bo nie za bardzo jest gdzie, ale do przepisowych stu czterdziestu na autostradzie, nawet stu pięćdziesięciu. Naprawdę ten sprzęt idzie jak po sznurku. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to pod kanapą jest olbrzymi schowek, który jeszcze nie do końca rozpracowałem, bo jest tam takie miejsce na kask, ale muszę popatrzeć, bo to na pewno jest jakoś sprytnie połączone z oryginalnymi kaskami B M W. Jest też druga wnęka, w której mieści się spokojnie mój szczękowy kask. Przed kolanami kierowcy mamy dwa duże schowki, które po wyjęciu kluczyka ryglują się, więc możemy tam trzymać telefon komórkowy, portfel, klucze do domu. Tutaj nie ma żadnych e, ograniczeń. Po raz kolejny odniosę się do tego, że mamy do czynienia ze skuterem klasy premium, bo nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest gdzieś wyłącznik ogrzewania e, kanapy dla pasażera. Osobno kierowca może przyciskiem na kierownicy zmieniać e, intensywność ogrzewania kanapy pod własnym tyłkiem. I mamy również podgrzewane manetki. E, lista gadżetów i elementów wyposażenia dodatkowego z gamy B M W e, dedykowanych do tego modelu jest ogromna. I tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. E, myślę, że będzie miało to oczywiście odzwierciedlenie w końcowym rachunku. E, bardzo duża i wygodna jest przednia szyba, która nie jest wprawdzie elektrycznie regulowana, na co mogłaby wskazywać pozycja tego skutera w rankingu, ale jest bardzo łatwo przestawialna. Dwa duże, wygodne pokrętła, trzy pozycje, w których można tę szybę ustawić. Ona świetnie chroni przed wiatrem nawet takie wysokie osoby jak ja. Bardzo ciekawie rozwiązany jest napęd w tym skuterze. Wspominałem już o tym, że silnik to rzędowa jednostka dwucylindrowa. E, wykorbienia na wale są co dwieście siedemdziesiąt stopni, więc pracuje trochę jak fałka. Dźwięk ma bardzo przyjemny. E, tłumik jest dość duży, ale daje fajny taki chrapliwy dźwięk. Napęd tylnego koła jest realizowany poprzez łańcuch. No, trzeba się dokładniej przyjrzeć, żeby przeanalizować, którędy on przebiega, ale łańcuch jest poprowadzony w środku wahacza, jest w kąpieli olejowej, ale widać miejsce, w którym w, jakby w osi obrotu wahacza jest też zębatka. Jest to takie trochę rozwiązanie jak w jednym z motocykli Enduro marki B M W. To zapewnia bardzo dużą odporność na obciążenia, dużą trwałość układu przeniesienia napędu. Oczywiście skrzynia jest to automatyczna skrzynia C V T, bezstopniowa, która bardzo fajnie pracuje. Nie sprawdziłem jeszcze, ile ten skuter zużywa paliwa, ale myślę, że zużyje wszystko, co mu wleje. Spodziewam się, że przy delikatnym traktowaniu pewnie można zejść w okolice trzech i pół do czterech litrów, a może czasem nawet mniej, e, zwłaszcza jeżeli będziemy spokojnie podróżowali w trasie, a w mieście to już wszystko zależy od tego, jak dynamicznie będziemy jeździć. E, moim zdaniem skuter B M W C sześćset pięćdziesiąt Sport, tak jak i jego trochę większy i droższy brat, czyli wersja G T, są to jedne z najlepszych skuterów, jakimi jeździłem. Eee, biją na głowę swoją konkurencję. To jest maszyna kompletna, jest dopracowana, sprawdza się w mieście, pomimo swojej masy, prowadzi się fenomenalnie. Świetnie będzie się sprawdzała na trasie. Jeżeli ktoś chce, to na, naprawdę może przeistoczyć ten skuter w maszynę turystyczną. Ma wiele zalet wynikających z tego, że jest skuterem. E, pozycja za kierownicą jest bardzo wygodna i e, w trudniejszych warunkach atmosferycznych, kiedy pada deszcz, nie poniszczymy sobie butów, nie przemoczymy ich. Co więcej, mamy dwa jakby położenia stopy, więc możemy, tak jak w wielu skuterach, zaprzeć się nogami przy hamowaniu. E, wyposażenie tego skutera jest pełne. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, tak jak wspominałem, asystent pasa ruchu, kontrola trakcji, A B S. Tutaj nawet osoba z niewielkim doświadczeniem, jeżeli kupi B M W C sześćset pięćdziesiąt Sport, nie będzie musiała się obawiać tego, że ta moc, ten moment obrotowy, te osiągi tego skutera mogą tę osobę zaskoczyć. Tutaj wszystko jest nice and easy, spokojnie.
Nawet można mocno odkręcić manetkę na luźnej czy śliskiej nawierzchni i elektronika wejdzie do działania i uratuje nam tyłek. Jest to bardzo fajny sprzęt. No cóż, e, szczerze Wam go polecam, jeżeli rozważacie zakup sprzętu w takiej e, okolicy cenowej. To szczerze mówiąc, do jazdy w mieście, do dojazdów do pracy codziennych na pewno C sześćset pięćdziesiąt Sport dużo lepiej sprawdzi się i będziecie mieli e, dużo wyższy komfort użytkowania niż na motocyklu, który, którego eksploatacja wiąże się z wieloma, nazwijmy to minusami, bo trochę inny strój, trochę inna odporność na warunki atmosferyczne, więc daję mu pięć gwiazdek.
Jednoślad kropka p l.